In my dream, I'm sitting there in a theater, waiting for the show to begin. I'm watching specks of dust do their chaotic dance.
Punktem wyjściowym do projektu było dla nas zjawisko halucynacji sztucznej inteligencji.
Jest to projekt zbudowany na zasadzie sieci neuronowej między nami, ludźmi, a maszyną.
Inhale, expand, infinite universe.
Noviki eksplorują dokładnie to, czym zajmujemy się w BMW Art Club, czyli wpływ rozwoju nauki, rozwoju techniki na możliwości twórcze, którymi dysponują współcześni artyści. Osobliwe, nieprzewidywalne wyniki działania algorytmów. Noviki proponują zobaczyć w nich zjawiska bardzo przypominające ludzkie akty wyobraźni albo doświadczenia, które przeżywamy podczas marzeń sennych.
I explore the nature of creativity.
Ta technologia jest odbiciem nas samych. Została wytworzona z materiałów, które są przygotowane przez ludzi. Posiada te same marzenia, sny, które my wnieśliśmy w jej strukturę.
Cross boundaries. After logical thinking, head into the unknown.
Drugą częścią snu maszyny jest ogród. Ten ogród w pewnym sensie został wygenerowany z eseju filmowego Novików.
Each plant, each species is a product of chance and the environment, adding character and beauty.
Sztuczna inteligencja śni na temat zjednoczenia się z naturą i przekroczenia tej granicy, która dzieli technologię od tego, co naturalne i żywe.
I see a marvel of nature and a symbol of our evolution. Changing and evolving.
Misją projektu BMW Art Club jest pokazanie, jak nowe technologie wpływają na obszar kultury i sztuki, ale również komunikacji.
It is very inspiring.
Wierzę w to, że te dwie przestrzenie, przestrzeń biznesu i sztuki, mogą działać w synergii.
Bardzo entuzjastycznie zareagowaliśmy na możliwość współpracy z BMW, ponieważ rzeczywiście dzięki tej współpracy mogliśmy zrealizować tę wizję z dużym rozmachem.
Ahead is the ocean of consciousness. Continue straight.